Tylko serce zgubiłam w tramwaju i po sercu zaginął mym ślad.
Uroczyste uruchomienie nowej linii tramwajowej. W ramach projektu Rozwój transportu zbiorowego w Olsztynie, trakcja szynowa, zakończyły się budowy linii nr 4 Pieczewo-Dworzec PKP oraz linii nr 5 Pieczewo-Wysoka Brama.
W ramach tego zadania powstała trakcja tramwajowa dwuszynowa o długości 6,16 km. Powstały ścieżki rowerowe prawie 10 km, trakty spacerowe po obu stronach ulic.
A do tego wybudowano zajezdnię tramwajową i dokupiono 12 nowych pojazdów. Wartość projektu to 607,5 miliona złotych. Dofinansowanie w ramach unijnego programu operacyjnego Polska Wschodnia 2014-2020 wyniosło 421 milionów złotych. To największa inwestycja transportowa zrealizowana w ramach tego programu.
Państwo lubicie trudne projekty i każdy z tych projektów transportowych borykał się z jakimiś problemami. Dzisiaj słyszeliśmy, jak we wszystkich naszych projektach była to pandemia, trwająca wojna w Ukrainie. To było olbrzymie wyzwanie, ale jednak patrząc po efektach udało się zrealizować projekt w całości.
Inwestycja obejmowała również wymianę oświetlenia oraz sieci podziemnych, deszczowych, wodociągowych, kanalizacyjnych, ciepłowniczych i energetycznych. Przy okazji projektu nasadzono także ponad 3000 drzew, dziesiątki tysięcy krzewów i bylin. To projekt proekologiczny. Analizy wskazują, że dzięki zakończonej inwestycji emisja CO2 zmniejszy się o przeszło 11 tysięcy ton rocznie. Dwie olsztyńskie biblioteki czeka przeprowadzka. W związku z zapowiadaną inwestycją w planetarium wyprowadzi się stamtąd Planeta 11 i wraz z abecadłem swoje nowe miejsce znajdzie przy ulicy Gietkowskiej w Koszarach Dragonów.
Uznaliśmy, że doskonałym miejscem dla realizacji celów związanych z biblioteką miejską będzie to miejsce.
Że my jako biblioteka zyskamy powierzchnię ponad 400 metrów dodatkową w stosunku do tego, co posiadamy obecnie w Planecie i w ABCD, co jest dla nas bardzo ważne.
Bryła XIX-wiecznego budynku zostanie zachowana. Pojawią się nowoczesne elementy. Przeszklona nadbudowa sali konferencyjnej, podnosząca nieco poddasze budynku oraz duży przeszklony wykusz na ścianie frontowej od strony ulicy Bohaterów Bitwy Warszawskiej 1920 roku. Program funkcjonalno-użytkowy przygotował pochodzący z Olsztyna architekt Radosław Guzowski.
W tej koncepcji rewitalizujemy ten budynek z dwoma małymi akcentami, działaniami, że tak powiem, które trochę Wpływają na jego unowocześnienie. Te działania to nadbudowa sali konferencyjnej, która po prostu, strefa poddasza jest dosyć niska, więc tutaj podwyższając tą całą strefę uzyskujemy bardzo ładną przestrzeń.
Teraz czas na wykonanie projektu budowlanego. Gdy będzie gotowy, Urząd Miasta Olsztyna będzie mógł się starać o unijne fundusze na rewitalizację, które mają być dostępne w drugiej połowie roku.
W momencie, gdy zostaną te środki, mam nadzieję, również nam przekazane, przydzielone, będziemy mogli ogłaszać konkurs na po prostu realizację tego pięknego celu, jakim jest Biblioteka Centralna. Zakładam, że będzie to rok przyszły. Będziemy musieli zabezpieczyć oczywiście również w naszym budżecie nasze środki, a wtedy około 2 lat, czyli to będzie rok 2027, powinniśmy po prostu cieszyć się z nowego obiektu.
Na wykonanie prac miasto ma już zgodę wojewódzkiego konserwatora zabytków. Szacowany koszt dostosowania zabytkowego budynku to około 16 milionów złotych.